No, szczęść Boże, szczęść Boże.
No witam, szczęść Boże. Ojciec, co tak chodzi sobie wieczorem sam? Dzisiaj sylwester, o ciemno się zaczyna nawet robić. Światła mrugają, trzeba i się przebrać może.
To co? Przebieramy się i polatamy trochę w Sylwestra.
I sobie wieczorem sobie polatamy.
No, dobra.
<laughs> Na razie. To co? Idziemy latać?
No to polatamy. Nie potrzeba żadnych masek. Nie musimy udawać.
Słuchajcie. Zgasło nam światło.
O!
Jest noc sylwestrowa. Słuchajcie, rozpoczyna się nowy rok. Piękny rok, nowy rok. Nie szukajcie w tym nowym roku żadnych Batmanów, żadnych innych manów, Supermanów.
Są Francmany i Leomany.
Szukajcie Pana Boga, powierzcie się Jemu, a On się wami zatroszczy w całym tym nowym roku i tej Bożej opieki, wszelkiej pomyślności wam życzymy.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.